Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Robert Jasiński, ekspert przywództwa i skutecznej komunikacji w biznesie. Dzień dobry panu.
Bardzo mi miło. Dzień dobry.
Spotykamy się, bo umówiliśmy się o to, że porozmawiamy sobie o komunikacji w biznesie, no bo negocjacje biznesowe, czy rozmowy z pracownikami, czy rozmowy na szczeblu menadżerów, no to raczej nie są łatwe rozmowy, szczególnie jeżeli na przykład pracownikom chce się zakomunikować coś trudnego. Ale zanim do tego dojdziemy, to chciałem zapytać o to, czy pana zdaniem my w biznesie potrafimy ze sobą rozmawiać? Czy się jeszcze tego uczymy?
Pytanie, co to znaczy potrafić ze sobą rozmawiać, bo wymieniamy teraz myśli, wymieniamy być może stanowiska, ale pytanie, czy to już jest taka głęboka rozmowa, która nam pozwoli w trudnych sytuacjach, kiedy mamy właśnie jakieś sprzeczne interesy, czy stanowiska na początek, czy znajdziemy sposób do dogadania się. I z mojej perspektywy praktyka, który na sali szkoleniowej czy w trakcie pracy indywidualnej widzi masę ludzi z różnym doświadczeniem, po kilka, kilkanaście lat pracy na stanowisku menedżerskim, wydawałoby się, że taka umiejętność komunikowania jest czymś absolutnie naturalnym. Ale często mamy tylko, tak, jakby trzeba się tego nauczyć.
No, przez praktykę powinna... Tak.
A bardzo często spotykam się z sytuacją, że ktoś świetnie mówi, ale nie rozmawia. Jedno to jest powiedzieć, wyrazić swoją myśl, ale drugie to jest upewnić się, że druga strona zrozumiała.
Mhm.
To jest umiejętność poznania potrzeb, intencji drugiej strony. Jak tego brakuje, to mamy tylko mówienie. Do rozmowy potrzeba dwojga.
A, czyli mówienie i pytanie.
Mówienie, pytanie, słuchanie i słyszenie.
Odpowiadanie, słuchanie.
To jest jeszcze wyższy poziom, bo czasami pytamy, nawet coś tam nam zwrotnie wpadło do głowy, ale pytanie, czy zinterpretowaliśmy to właściwie, czy zadaliśmy jakieś pytanie pogłębiające, które pozwoli dotrzeć do prawdziwego sensu tego, co zostało powiedziane. Pytasz kogoś na przykład o to, czy chciałby się na coś zgodzić, a on mówi, że nie. No mówisz, okej, czyli dostałem prostą informację, że nie.
Mhm.
Tylko pytanie, czy mam tą ciekawość dokładnie, skąd taki pomysł, że nie, albo co by ci pomogło zmienić tą decyzję.
Ale nie dlaczego. No ale to wszystko, tak mówiąc wprost, wydaje się takie oczywiste, takie łatwe, takie lekkie, że to w zasadzie tak to każdy potrafi rozmawiać, ale chyba tak nie jest.
Oczywiście. Bo komunikacja jest bardzo prosta, tylko nie jest łatwa. To jest jeden element, który wiele zmienia, to jest człowiek. Człowiek, który powoduje, że właśnie my czasami sami nad sobą nie panujemy.
Mhm.
Głębsze rozmowy konfliktowe na przykład w związkach czy w biznesie, przełożony ma...
Oby w związkach to jak najmniej, bo to <laughs> wie pan jak to jest. Kobieta zawsze wygrywa, więc lepiej nie iść tą drogą.
Ja powiem tak, znaczy gdybyśmy przyjęli to założenie, no to faktycznie mamy trudną, trudną sytuację.
Lepiej na biznesie się skupić.
Przyjmowanie tego, że jeśli ktoś wyraża swoje zdanie odmienne, Stawia opór, pokazuje emocje, znaczy, że jakaś potrzeba tej osoby nie została zaspokojona. Być może nie potrafimy tego zwerbalizować.
Mhm.
I często panuje takie przekonanie, że my się nie kłócimy, lepiej, żeby się nie kłócić. Że dobry związek czy dobra relacja z przełożonym to jest, kiedy nie ma konfliktu między nami. Wiele badań pokazuje, że jest zupełnie odwrotnie, że te dobre związki czy dobre relacje, mówiąc teraz o kontekście zawodowym, to są te relacje, kiedy się otwarcie o swoich oczekiwaniach, potrzebach, odmiennych stanowiskach mówi.
Czyli szczera dyskusja, ale z otwarciem na drugą osobę, tak?
Dokładnie tak. Tak.
No dobrze, a da się tego nauczyć? Nie wiem, wyczytać? Pytam wyczytać, bo widzę coś pan ma obok siebie, więc pytam, czy da się to gdzieś...
Tak. <laughs> Dzisiaj takim trochę też myślę, że pretekstem tej rozmowy jest Siła komunikacji Charlesa Duhigga. Niesamowita książka. Ja przyznaję, że kiedy zajmuję się tą komunikacją już blisko 20 lat, to ostatnie lata niespecjalnie odwiedzam księgarnię w poszukiwaniu książek na temat komunikacji. Wertuję spisy treści, przeglądam i to, co spotykam zazwyczaj, to są patenty, sztuczki, szybkie metody, jak na kimś wywrzeć wrażenie.
Aha.
Pierwszy raz trafiam od dłuższego czasu na książkę, która kompletnie zmienia reguły gry. To, co z praktykami, z ludźmi, którzy...
A dobrze rozpoznaję, to jest laureat Nagrody Pulitzera, tak? Dziennikarz zresztą.
Tak, Siła komunikacji, to może dwa słowa o książce. Siła komunikacji Charles Duhigg, wydana w Polsce przez wydawnictwo PWN. No to jest pozycja, którą myślę, że każdy, kto myśli o tym, żeby się skutecznie komunikować, powinien mieć w swoim zestawie narzędziowym. Tutaj nie znajdziemy tanich sztuczek i patentów na to, jak manipulować innymi. Nie znajdziemy takich najprostszych patentów, co zrobić, żeby ktoś inny zrealizował naszą prośbę, ale znajdziemy bardzo subtelne podpowiedzi na temat mechanizmów, jak budować dobre relacje, jak mądrze prowadzić rozmowy trudne, również konfliktowe i dochodzić do sedna sprawy.
To chyba, tak trochę przekornie powiem, chyba cała Polska powinna <laughs> czytać tego typu książki, bo my jakoś tak jak patrzę na politykę, na relacje społeczne, to my z tą rozmową to jakoś komunikacją na bakier jesteśmy.
<laughs> O rany. Tak, no to się składa wiele czynników. Jedna to jest właśnie brak świadomości tego, o co się dzieje w tym akcie komunikacyjnym i że nie chodzi tylko o wymianę stanowisk, tylko o głębsze porozumienie, głębszą synchronizację na poziomie emocji czy wspólnych doświadczeń.
Mhm.
Fundamentalną sprawą jest jeszcze jedna rzecz, która jeszcze się pod tą komunikacją kryje, to jest właściwa postawa. Bo jeśli ja mam ugruntowane poczucie własnej wartości, taką zdrową pewność siebie, gdzie nie muszę nikomu niczego udowadniać, kiedy ja po prostu wchodzę w rozmowę z taką wielką ciekawością mojego rozmówcy, kiedy nie muszę kontrolować, czy właśnie usiadłem z tą piramidką i będę teraz trafiał, czy nie trafiał.
A to takie już sztuczne się wydaje, prawda?
<laughs> Dokładnie. Tak wiele nam zajmuje energii ukrywanie prawdziwego siebie i tego, kim jesteśmy, że nie mamy tej przestrzeni na to, żeby spojrzeć na drugą osobę.
No dobrze, a proszę mi powiedzieć, ponieważ my Jesteśmy w programie, który traktuje o biznesie. Tak. To zastanawiam się, czy przedsiębiorcy, czy biznes to jest taka grupa, która trochę bardziej zdaje sobie świadomość, sprawę z tego, że ta właściwa komunikacja jest konieczna. No bo jeżeli nie rozmawiamy w sposób właściwy z partnerami biznesowymi, no to nie robimy interesów.
Mhm.
A jak nie robimy interesów, nie zarabiamy, nie mamy dla siebie, dla pracowników i tak dalej, i tak dalej.
Czy zdają sobie sprawę z tego? Ja ostatnio z jednego z warsztatów mam doświadczenie, taką historię na szybko, może kolega będzie oglądał. Doszliśmy do takiej komunikacji i w którymś momencie menadżer mówi do mnie, że no tak, on komunikuje szczerze, otwarcie, ma jasną intencję i mówi prostolinijnie, co myśli. A jak ty tego nie rozumiesz, mój drogi pracowniku, to masz problem. I wtedy ja mówię, okej, dobra, ja jestem twoim pracownikiem, czyli ja mam problem, czyli tym samym ty też masz problem. <laughs> To nie jest tak, że przełożony wobec podwładnego może powiedzieć, że jeśli jest niewłaściwie rozumiany, to już nie jest jego problem.
Gorzej jak po tej drugiej stronie jest 100 pracowników, którzy niewłaściwie rozumieją swojego prezesa.
No i zakładając, że takim dobrym modelem zarządzania jest maksymalnie do 10 osób, które bezpośrednio raportują do nas, czyli potem możemy mieć jakąś kadrę menedżerską i szersze zespoły, to z tymi 10 osobami powinno nam się to udać.
Aha.
Tylko to wymaga czasu, chęci, gotowości. To wymaga też czasami zdjęcia masek. I znowu wracam do samoświadomości. Często spotykam w dużych organizacjach menadżerów na bardzo wysokich stanowiskach, którzy no tak mocno mają zaniżone to poczucie własnej wartości, tę potrzebę udowadniania wszystkim, robienia wrażenia. To się na krótką metę oczywiście...
Ale to trzeba chyba przewalczyć parę rzeczy wewnątrz siebie. Trochę powalczyć z samym sobą, żeby potrafić się otworzyć i przyznać do czegoś, czego na przykład nie potrafię, a ktoś potrafi lepiej.
Tak. Tak, to jest ten element związany z samoświadomością i pewnie byśmy mogli na niego kilka oddzielnych programów zrobić. To jest jakby taka warstwa podstawowa. Natomiast można też podejść do tego częściowo skutecznie z drugiej strony, właśnie dbając o mechanizmy. I mam takie doświadczenia, że ludzie, którzy uczą się na przykład zadawać otwarte pytania, pogłębione pytania na temat właśnie doświadczeń, na temat przekonań na jakiś temat, na temat wartości, że nagle sami się odnajdują w tym, że to daje pewien rezultat.
Mhm. A teraz przyszło mi takie pytanie do głowy, czy to jest też sposób dla szefów na rozmowę ze swoimi pracownikami, żeby lepiej zrozumieć zespół, a zatem lepiej nim kierować?
Oczywiście, że tak. Jak nie rozmawiamy, to tylko możemy co najwyżej realizować swoje pomysły. Jak nie rozumiem, co jest potrzebą po drugiej stronie, jakie emocje przeżywają moi ludzie, którzy do mnie raportują, nie rozumiem, skąd mają przekonania na jakiś temat. Mówią, że czegoś się nie da, albo że coś jest, jakieś rozwiązanie jest niewłaściwe.
Mhm.
Możemy wejść w taki spór pod tytułem moim zdaniem się to uda, to jest właściwe. Ja mam inne zdanie na ten temat, tylko do czego dojdziemy? Do tylko eskalacji napięć, I nie znajdziemy porozumienia. Jeśli ktoś po drugiej stronie ma odmienne zdanie od mojego, to warto, żebym zapytał, okej, a z jakiego powodu tak myślisz? Co daje ci takie założenie?
Wracając na chwilę jeszcze do tej książki, to Duhigg o tym właśnie pisze w tej książce. To jest jego też...
Tak, Duhigg pisze, właśnie fantastyczne w tej książce jest to, jeszcze może kończąc wprowadzenie, dlaczego ta książka tak wiele zmienia. Autor nie jest coachem, nie jest trenerem, nie jest tą gadającą głową od tych wszystkich sztuczek i patentów, co mi absolutnie...
No, jest dziennikarzem, więc już lubię faceta. No.
<laughs> Dokładnie, absolutnie uwielbiam tą rzetelność, która tutaj w tej książce się pojawia. Taka dociekliwość dziennikarska, która pozwoliła mu zebrać fantastyczne eksperymenty i badania psychologiczne, w których pokazana jest metoda, pokazane są hipotezy, które były u podstaw danego badania czy eksperymentu i droga dochodzenia do pewnych wartościowych wniosków. Jedną z historii, może nie będziemy opowiadali o wszystkich, ale dokładnie, to zachęcamy bardzo mocno, ale jedna z historii, która mnie bardzo urzekła, zresztą widzę analogię do swoich zajęć, na spotkaniu bankierów inwestycyjnych miał się odbyć wykład.
No tak, niech sobie przeczytają ludzie. No to niełatwa grupa.
Niełatwa grupa, ludzie, którzy często robią wrażenie, okopują się bardzo mocno, czyli taki trudny obiekt do rozmowy, żeby wejść w jakąś głębszą relację.
No, wiedzą lepiej.
I podczas tego wykładu zaproszonego profesora padła propozycja, że wezmą teraz udział w pewnym ćwiczeniu. Za chwilę będą mieli porozmawiać z przypadkową osobą, zadając właśnie pogłębione pytania, takie bardzo osobiste, na przykład kiedy ostatnim razem płakałeś publicznie. No i jest zrobiona ankieta online, która ma zbadać, jaki jest ich poziom chęci wzięcia udziału w tym doświadczeniu. I wszyscy tam piszą, że nie, nie, to będzie straszne, nie chcemy tego robić. Po czym to ćwiczenie się jednak odbywa i prowadzący ma trudność w zakończeniu tego ćwiczenia. Widzi kątem oka, że ktoś kogoś poklepuje po ramieniu.
Wszyscy płaczą jak bobry.
<laughs> Dokładnie. To zmieniło zupełnie, mimo tego, że ci ludzie przyszli z takim swoim pewnie wyuczonym nastawieniem robienia wrażenia i okopania się za tym wizerunkiem, że dali sobie przestrzeń i nawet jak tego bardzo nie chcieli, to przy tych pytaniach popłynęli trochę, bo przez regułę wzajemności to się dzieje.
No dobrze, ale czy to nie jest trochę tak, że my funkcjonujemy tak, jak funkcjonujemy, bo jesteśmy otoczeni światem, który dzisiaj pędzi, gdzie wizerunek jest najważniejszy, gdzie liczy się tylko pierwsze spojrzenie, bo jak przewijamy na TikToku czy w innych miejscach w mediach społecznościowych obrazki, no to trwa to dosłownie sekundę albo pół sekundy, więc musimy mieć tę maskę. Czy to nie jest trochę tak, że staliśmy się więźniami, zakładnikami własnego świata, który wykreowaliśmy, tego świata na pokaz, a nie tego prawdziwego, pokazującego szczerze, jacy jesteśmy?
Absolutnie, tu moglibyśmy pewnie długo porozmawiać na temat mediów społecznościowych, gdzie się tylko chwalimy, przedstawiamy te swoje sukcesy.
Tak, to jest najpiękniejszy świat na świecie, media społecznościowe.
Tak. To są antyspołecznościowe media, <laughs> które tak naprawdę pokazują nam pewnego rodzaju iluzję. I tu znowu dochodzimy do pewnej świadomości tego, co ja robię. No bo być może w tym przestrzeni mediów społecznościowych zależy mi na budowaniu wizerunku, bo zanim zbuduję sobie bliższą relację, czy to z partnerem biznesowym, czy z ludźmi, których chciałbym poznać, to to wrażenie będzie miało kluczowe znaczenie, ale później, jeśli będę utrzymywał tylko tę fasadę, to pierwszy ten kontakt nigdy się nie rozwinie do głębszej relacji, do zaufania w biznesie. Do tego, że tak jak mnie się zdarza podpisywać, realizować kontrakty za naprawdę duże pieniądze i często jakieś części, które zgodnie z prawem da się zrobić bez umowy jeszcze, one są robione po prostu tylko na zaufaniu i na słowie. Wystawiamy faktury i rozchodzimy się do swoich zajęć. To nam bardzo mocno ułatwia wiele rzeczy. I teraz jak dojść do takiego poziomu zaufania, do takiego poziomu relacji? No przez dobrą rozmowę. Kiedy ja ujawniam czasami swoje cele na pewno, ale czasami swoje deficyty, bieżące trudności, dlaczego nie mogę czegoś na przykład dostarczyć mojemu klientowi, ale mój klient też ma odwagę powiedzieć mi: Robert, prosimy cię o to, żebyś przygotował to i to, bo tak naprawdę chodzi o mojego szefa gdzieś w centrali za granicą, który się bardzo uparł i to jest do zrealizowania. Ja tego nie chcę, ale taka jest wytyczna.
Ale to przekładając to na relacje biznesowe, lepiej jest powiedzieć kontrahentowi, słuchaj, my może nam się uda to dostarczyć w danym terminie, ale większe prawdopodobieństwo jest, że jednak się spóźnimy, albo nie możemy tego, albo to nie będzie wyglądało tak, niż obiecywać komuś gruszki na wierzbie, a potem udawać, że no wyszło jak wyszło.
To jest takie moje ulubione pytanie, odpowiedź to zależy. To trochę <laughs> zależy od różnych kontekstów, od tego, jaka ta relacja już jest, czy to jest to robienie pierwszego wrażenia, bo jeśli nawiązujemy współpracę z kimś, planujemy, że to będzie długo trwało i chcemy to pierwsze wrażenie zrobić dobre, to być może mówienie na samym początku, że przy pierwszej realizacji, że mamy taką trudność, taką trudność, nie zrobi najlepszego wrażenia i być może ktoś się szybko do nas zniechęci.
Mhm. To wszystko może. Aha.
Ale z drugiej strony, jak nie powiemy o pewnych obawach czy niebezpieczeństwach, które są, nie uprzedzimy, a co by nam pozwoliło w jakiś sposób znaleźć zabezpieczenie, jakąś formę obrony, że jeśli ten scenariusz się jednak wydarzy, to mamy alternatywę, no to potem się musimy tłumaczyć.
Mhm.
Potem
No dobrze, a biznes jak chce takich szkoleń czy spotkań, to zastanawiam się, co w pierwszej kolejności jest im potrzebne. Czy na przykład nauka tego, jak powinny wyglądać relacje pracodawca-pracownik, czy jak powinny wyglądać relacje między przedsiębiorcami, czy może jakiś sposób na rozwiązywanie sytuacji kryzysowych. Co dzisiaj na rynku jest takim najbardziej oczekiwanym?
mądre działy personalne, ludzie z działów personalnych mają świadomość tego, że trzeba pójść głębiej. Natomiast czasami te działy takie mocno agresywne, typu sprzedaż, która ciśnie na wynik i dajcie nam sztuczki, dajcie nam patenty. I jakby pierwotne oczekiwanie jest, żeby dać szybki sposób na to, jak wywrzeć wrażenie, jak dopiąć kontrakt, jak
Jak sprzedać za grube pieniądze coś.
pieniądze, dokładnie. Tylko mówię, jeśli jest to jednorazowy strzał, jak się to mówi w biznesie, że bierzesz te pieniądze i uciekasz, to No to powiedzmy, że to się może nawet udać. Natomiast jeśli budujesz jakąś reputację na rynku, jeśli budujesz te relacje w dłuższej perspektywie, no to to jest droga donikąd. Ta droga nam przyniesie prędzej czy później duże problemy. I pytanie, czy my mamy świadomość tego, jaki kontakt z kim nawiązujemy, na jakim etapie jesteśmy, czy na razie budujemy wrażenie jeszcze i wszystko jest absolutnie okej, a po spotkaniu przecieramy pot z czoła, mówię, rany, teraz trzeba stanąć na głowie, z tego tramwaju zrobić autobus i jakoś dowieziemy. Czy być może mówić od razu o swoich wątpliwościach.
Ale tak, bo trochę z boku gdzieś to pytanie zostało.
Mhm.
Chodziło mi o to, żeby spróbować znaleźć odpowiedź, czy te szkolenia, czy te spotkania, to są spotkania dotyczące na przykład prezesów i ich relacji z innymi prezesami, czy prezesów i relacji z pracownikami. Co dzisiaj w biznesie się liczy? Jaka postawa? Czy prezes, właściciel firmy ma świadomość tego, że pracownicy są dla niego ważni i on powinien z nimi umieć rozmawiać? Czy generalnie nastawia się tylko na to, że on ma wiedzieć, jak rozmawiać z potencjalnym klientem?
Bardzo różnie. Ja myślę, że czy to jest prezes, czy to jest relacja między pracownikami, czy relacja prezesa z podwładnymi swoimi, no to cały czas mówimy o człowieku i znowu zależy, czy prezes ma świadomość tego, że ta dobra komunikacja mu ułatwia, czy wystarczy mu styl taki nakazowy, że jak dyktator powie, że my teraz tutaj i no, wszyscy robią co trzeba i jakby nie potrzebuje zwrotnej informacji i to się do pewnego momentu udaje.
Mhm.
Więc w różnych firmach bardzo różnie.
A mamy przewagę jakoś, da się to ocenić? Czy polscy właściciele, prezesi firm to nakazują, czy może jednak rozmawiają?
Im wyżej w organizacji, szczególnie w tych dużych organizacjach, myślę, że ta tendencja do takiego bycia bardzo analitycznym, bardzo skupionym na rezultacie, czyli pomijając trochę te miękkie aspekty komunikacyjne, no jest.
Mhm.
Czyli no, pewnie częściej wśród prezesów zarządzających, dyrektorów operacyjnych znajdziemy ludzi, którzy mówią, jakaś tam komunikacja, przecież ja mówię i jest wiadomo, co jest do zrobienia.
Nie no, to adres i wysyłać trzeba książkę.
<laughs> Ja myślę, że tak, tą książkę warto by wysyłać. Ja myślę, że to jest książka, która na przykład mi bardzo pomogła nazwać pewne rzeczy, które od wielu lat na warsztatach próbuję przemycić do osób i do osób, które mają wysoką inteligencję emocjonalną, taką dużą empatię, wrażliwość na te subtelności, to one mówią, w ułamku sekundy wiedzą, i tak, okej, wiem, o czym mówisz, znam to, wiem, fajnie, że na to zwróciłeś uwagę, ale jak...
No tak, ale nie każdy jest taki.
Absolutnie, jest masa ludzi, która ma taką konstrukcję bardziej analityczną, bardziej racjonalną. Przecież jak powiedziałem, jak zapytałem, ile zarabiasz, to jest proste pytanie, to odpowiada, ile zarabiasz. Ale nie bierzesz pod uwagę tego kontekstu, tego, co się po drugiej stronie wydarzy, na przykład jakie emocje będzie miał ten człowiek, jak się poczuje, czy jest na przykład przepytywany, może wyśmiewany w tym momencie. Więc te subtelności są w tej książce i to jest niesamowite, że Charlesowi Duhiggowi udało się zebrać i spisać to w taki sposób bardzo analityczny, tak żeby też ci bardziej racjonalni mogli znaleźć w tym wartość. Mówię, o rany, czyli jeśli to robi to, pytania powodują, że ktoś się nam otwiera i wtedy można więcej uzyskać. No, tu mamy klucz do tego typu ludzi.
Był kiedyś, a propos tych zarobków, był kiedyś taki wątek gdzieś w debacie publicznej, politycy mówili, żeby była większa jawność pensji, żebyśmy pokazywali, ile zarabiamy. Chyba nie jesteśmy na to gotowi. No wiadomo, niektóre zawody oficjalne, one mają jawne pensje. Czy to parlamentarzyści, czy żołnierze, czy policjanci, w zależności od zaszeregowania. Mniej więcej to wiemy, ale żeby w biznesie pokazać, ile się zarabia, to
No, z różnych powodów może to być, tak, może to być niepotrzebne, więc pytanie, no znowu, bycie autentycznym też, o czym w tej książce się dużo mówi, o tym właśnie, żeby pokonać ten lęk przed tym, żeby się też otworzyć, w pewien sposób odsłonić, tylko odsłonić się w sposób mądry.
może zostawmy jednak to.
Tam, gdzie mogę się odsłonić, tam się odsłaniam. I to często słyszę takie pytanie od menadżerów, dobra, mam być autentyczny, ale ja nie mogę powiedzieć o strategii mojej organizacji, bo na tym poziomie ta komunikacja musi być zatrzymana, ja tylko mówię o pewnych elementach tej strategii, gdzieś kaskadując w dół przekaz.
Mhm.
I ja mówię tak, to musisz być mądrym człowiekiem, który będzie miał sposób, będzie miał taką dojrzałość, gotowość, żeby w taki sposób przekazać informację dalej, żeby było to zrozumiane, a jednocześnie nie ujawniać tego, czego nie możesz. To bądź mądrym człowiekiem.
No to trochę jest i do przeczytania, i do nauczenia się. I zastanawiam się tak, puentując naszą rozmowę, czy my jako społeczeństwo, pan jako fachowiec potrafi ocenić, czy my jako społeczeństwo mamy jeszcze dużo do zrobienia w tej komunikacji, w tej rozmowie, bo zaczęliśmy nasze spotkanie od mojego stwierdzenia, że chyba wszyscy powinniśmy się tego uczyć.
Myślę, że tak, że jesteśmy tym, jeszcze żyjemy w takim czasie, że nasi przynajmniej rodzice byli wychowywani przez rodziców, którzy przeżyli wojnę, przeżyli te traumy powojenne. Jesteśmy społeczeństwem, które jednak doświadczyło mnóstwo cierpienia przez ostatnie lata. To wszystko wpływa na psychikę. Wzmacnianie poczucia własnej wartości, ta samoświadomość, to jest fundament. I powiem tak znowu z perspektywy kilkunastu lat pracy w obszarze samoświadomości, pracy nad postawami ludzi, to jest bardzo długa droga. I trochę to jest tak jak w tym żarcie, że można osiołka do wodopoju zaciągnąć, ale trudno go zmusić, żeby się napił. I często jest tak, że my faktycznie ludziom pokazujemy te narzędzia, metody, ale potem nie ma tej gotowości, żeby gdzieś takiej odwagi też, żeby przejść krok dalej, wyjść poza to, co znane i chcieć sobie zadać trudne pytanie, które odpowiedź wcale nie będzie przyjemna. Ale to jest jedna perspektywa. Natomiast druga perspektywa jest taka, że mając na przykład takie metody, jak tutaj opisuje Charles Duhigg w Sile komunikacji, my możemy wyjść trochę od drugiej strony. I tak po latach dochodzi do mnie, że czasami można bardzo mocno się chcieć samemu rozwijać i budować to poczucie własnej wartości, a może pozwolić, żeby to się działo w relacjach z innymi. Bo ludzie nam dużo powiedzą o nas samych. To jest cenne źródło informacji na temat tego, kim jesteśmy, co dla nas jest ważne. Zadadzą nam czasami mocne pytanie pod tytułem: Panie Erneście, A zajmuje się pan dziennikarstwem. A co w tym takiego fajnego? Co spowodowało, że pan stał się dziennikarzem? I pan w drugą stronę mi zada to samo pytanie, dlaczego pan się zajął komunikacją albo przywództwem?
No to Tak, to musielibyśmy mieć następny program na tę <laughs> rozmowę, ale rzeczywiście tak, no to skłania do zastanawiania się nad samym sobą, no bo trzeba cofnąć się w czasie, przemyśleć swoje decyzje i zastanowić, co stało u ich podstaw.
Polecam. Tak.
No ale to rzeczywiście na następny ewentualnie tak.
Chociaż myślę, że dodałbym tu jedną rzecz, tak żeby to wybrzmiało bardzo mocno, że właśnie możemy podejść, że zacznę zajmować się sobą i potem będę się zajmował innymi, a możemy też przyjąć, mając sposoby na to, znając te mechanizmy na relacje z innymi, wejść tak odważnie w relacje z drugim człowiekiem, zapytać o doświadczenia, o przekonania, o wartości, usłyszeć pytanie o przekonanie i wartości w drugą stronę i nagle się otworzyć. I to trochę działa jak coaching, bo coachowie też głównie zadają pytania. A coachem może być mój kolega z pracy, może być przyjaciel, może być partnerka, partner. I tu się też samowiedza pojawi, więc myślę sobie, że z takiego doświadczenia dobrej komunikacji może dużo dobrego dla nas wyjść.
Spuentował Robert Jasiński. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch, do zobaczenia.